O, teraz widać samochodzik. To jest podwóreczko hotelu i fragment mojej ściany mojego pokoju. Tak wygląda, o właśnie, Hotel F jeden od środka. Łazienki. To wszystko jest przystosowane do takiego mycia od góry do dołu wężem gumowym. I kabina prysznicowa. No i pokój, proszę bardzo. Proszę bardzo, łóżko. Kuchnia. <laughs> Chyba. No, lodówka stoi, więc kuchnia raczej. I w każdym praktycznie hotelu F jeden zawsze jest taka ściana. Plakaty z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Switzerland, Fly T W A. Y, amerykańskie głównie, jak widać. Komputer, telewizor, którego praktycznie nie włączam. No i łazienka. I to <laughs> jest, słuchajcie, w Warszawie to by szło e, za dwa i pół tysiąca miesięcznie na wynajem. Proszę bardzo, tam stoi samochodzik. Tu po lewej jest linia kolejowa, która zaraz tutaj w lewo, w lewo, w lewo gdzieś tam idzie, na północ i rozgałęzia się, aha, tam, no nie widać za bardzo, jest autostrada A siedem do nad Morze Śródziemne i Rodan obok zaraz, którego nie widać zresztą, jak na załączonym obrazku. No, także taka krótka historia.